Wszystko wydaje się działać fajnie, ale jest kilka rzeczy, które można poprawić. Na przykład ta funkcja tick. Ona powoduje, że troll się starzeje, ale wcześniej mówiłem, że będziemy chcieli ją wyłączyć na chwilę, tak, kiedy troll idzie spać, żeby w tym czasie, kiedy śpi, jego energia nie spadała. Albo w tym czasie, kiedy robi coś innego, jego duma nie spadała. Żeby to zrobić, będziemy potrzebowali tak właściwie dwóch różnych funkcji. Jedna funkcja będzie odpowiadać za to, że troll się starzeje i wykorzystamy do tego naszą funkcję tick. Będzie się wykonywać co sekundę, ale będziemy potrzebować drugiej funkcji. Wstawię ją tutaj w linii. Ta druga funkcja będzie powodować, że będzie spadać jego energia i duma. Dobra, copy-paste i działa. Jeszcze kilka rzeczy można poprawić. W chwili obecnej hmm, jedyne co robi troll, to potrafi iść spać. Dodamy mu nową funkcję, tylko że e, kilka rzeczy będzie się tam powtarzać. O, zaraz się temu przyjrzymy. Dobra, nowa funkcja będzie służyć do trollowania. Będzie podnosić jego dumę. Var go trolling. Nowa funkcja. I cóż, wydaje się, że dużo kawałku, dużo kodu się powtórzy. Jest taka zasada w programowaniu. Jedna z najgorszych rzeczy, jakie można zrobić, to kopiować i wklejać kod. Bo jeśli potem znajdzie się jakiś błąd, trzeba go będzie poprawić w każdym z tych miejsc. A czasami ciężko je znaleźć. No, ten komunikat o błędzie możemy na przykład wyłączyć. Show error, no to zabawne angielskie słowo. Pokaż błędną akcję. Ok. No, niewiele nam to pomoże. Ale dzięki temu w obu funkcjach będziemy mogli skorzystać z tej samej podfunkcji. No to copy-paste. Reguła dry. Don't repeat yourself. Właśnie ją niszczymy. Chyba będziemy musieli jeszcze coś skopiować. I to spory blok kodu. Dobra, copy i paste. Poprawimy opisy. Dobra. Opis akcji. I oczywiście zmiana. Kiedy troll troluje, to jego energia nie rośnie.
I opis. Nie, nie. Mam lepszy, lepszy. Just troll someone? Nie. Ktoś w internecie się myli. Tak. Właśnie tym żywią się trolle. Ok. Teraz jeszcze zmiana statystyk. No, jako że troll nabywa doświadczenie z wiekiem i z każdym pomyślnie strollowanym, strollowaną ofiarą, podniesiemy mu trochę doświadczenie. To powinno znaleźć odzwierciedlenie w jego poziomie. No i użyłem tutaj tego znaku, plus równa się. Jeszcze nie wiesz, co to znaczy. No i to jest taka skrócona forma zapisu dodawania i odejmowania od danej zmiennej. Zamiast troll age równa się troll age plus jeden, mogę napisać plus równa się. Tam, gdzie występują minusy, warto uważać, bo tak, dwa razy minus daje plus. Minusa też trzeba skasować. Dobra, wydaje się, że wszędzie już poprawiłem. Tak wygląda kod. Zobaczmy, jak działa. Odświeżam stronę i wysyłam trolla do pracy. Po pięciu sekundach ktoś się mylił. Sprawdźmy status trolla. Tak. Jego duma urosła ponad poziom tysiąc. To jest dumny z siebie troll. Poziom też urósł. Wszystko się zgadza. Wyślijmy go spać. Zobaczmy, troll śpi. Jego obecny status to sleeping. Kiedy się obudził, jego status się zmienił. Urósł jego poziom. Jego energia jest prawie pełna. Dobra. Ten kod, który zebraliśmy do tej pory, przepisz go do edytora tekstu, bo zaraz będziemy go dalej rozwijać.